Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, na czym polega kontrola rozmiaru w liczarkach ilościowych, tak zwane D D, jakie są różnice między liczarkami, które kupujecie, między taką droższą a taką tańszą, czemu nie zawsze to działa tak jak chcecie i na co zwrócić uwagę przy zakupie. Zaczynajmy! Jeśli chodzi o rozwinięcie skrótu D D, oznacza Dimension Detection, czyli kontrola rozmiaru. Liczarki weryfikują banknot po szerokości, więc o tym trzeba pamiętać. Większość liczarek ilościowych jest projektowana dla banknotów euro, które mają siedem milimetrów różnicy, czyli między pięcioeurówką a banknotem dziesięć euro jest siedem milimetrów różnicy. Jeśli chodzi o złotówki, jest to sześć milimetrów różnicy, czyli między dziesiątką a dwudziestką albo setką a dwusetką jest sześć milimetrów różnicy. Ta różnica tworzy wielki problem tak naprawdę, bo często nie da się dopasować liczarek ilościowych, żeby za każdym razem wyłapywały nam inny nominał w paczce. Jeśli chodzi o nasze liczarki, Belkon C dwadzieścia cztery dziesięć złapie nam za każdym razem inny nominał w paczce, ale jeśli chodzi o PayScana C dwieście trzydzieści, tutaj, e, liczarka była projektowana pod walutę euro, czyli za każdym razem złapie Wam piątkę w dziesiątkach eurówkach, ale jeśli chodzi o złotówki, ma osiemdziesięcioprocentową skuteczność wyłapywania innego nominału w paczce. Jest to drobna różnica konstrukcyjna, ale wielka różnica, jeśli chodzi o pracę sprzętu. Więc jeśli generalnie kupujecie liczarki ilościowe i zależy Wam na dobrym D D, zawsze zapytajcie sprzedawcy, czy liczarka za każdym razem wyłapuje inny nominał w paczce. A teraz przejdźmy do testów i pokażę Wam, jak to działa. Od czego zaczynamy nasz test? Od skompletowania pieniędzy. Mamy pięćdziesiątki i wrzucamy do nich dwudziestkę, czyli najmniejsza możliwa różnica w złotówkach, czyli sześć milimetrów. Wkładamy do środka, przeliczamy. Jest dwudziestka, maszyna się zatrzymała. Żeby mieć pewność, sprawdzamy dwa razy. Mamy dwudziestkę. Czyli liczarka łapie ten nominał za każdym razem. Później sprawdzamy do dwudziestek wkładamy dziesięć złotych. To jest tak samo, ta sama różnica, co między dwadzieścia a pięćdziesiąt. Dziesiątka. Liczymy dla pewności dwa razy. Jest dziesiątka. W naszej ofercie liczarek Belkon C dwadzieścia cztery dziesięć i Belkon C czterysta dziesięć mają stuprocentowe D D, czyli jestem Wam w stanie zagwarantować, że za każdym razem liczarka się zatrzyma, posiadając inny nominał w paczce. A teraz przeprowadźmy ten sam test z liczarką PayScan C dwieście trzydzieści. Zaczynamy od pięćdziesiątek, w których jest nasze dwadzieścia złotych. Wkładamy do liczarki.
Za pierwszym razem, jak widzimy, dwudziestka została zakwalifikowana. Za drugim razem już jest wyłapana. Czyli tak jak mówiliśmy, nie za każdym razem tą dwudziestkę nam złapie. Jeśli za to wrzucimy sobie dziesiątkę, gdzie nasza różnica jest już bardziej podobna do euro, liczarka za każdym razem wyłapie nam różnicę. Dziesiątka. I drugi raz wkładamy sobie naszą dziesiątkę. Jest dziesiątka. Dodatkowo pokażę Wam, że w euro liczarka łapie każdy nominał i każdą różnicę. Najpierw wrzucimy sobie do dwudziestek dziesiątkę. My sobie tutaj zmienimy jeszcze walutę na liczarce i damy sobie D D. Czyli wkładamy dwudziestkę do dziesiątek. Mamy inny nominał. Możemy jeszcze raz sprawdzić, że to nie było przypadkowe. Inny nominał, dziesiątka. Liczarka się zatrzymała. Możemy sobie jeszcze wrzucić do pięciu eurówek dziesięć euro. To jest też najmniejsza różnica, jaka występuje w tym walucie. Mamy dziesięć. Jak widzicie, niektóre liczarki są projektowane nie dla polskich złotówek, dla euro i milimetr różnicy robi nam problemy w weryfikacji. Nie jest to kwestia ustawienia czujników, a także stworzenia odpowiedniej elektroniki, czy tam generalnie oprogramowania do liczarki, z którym niestety potem nic nie możemy zrobić. Podsumowując, kontrola rozmiaru występuje bardzo często w liczarkach ilościowych. Raz jest lepsza, raz gorsza. Pamiętajcie o jednym, zawsze zwracajcie uwagę na to, czy liczarek, czy weryfikacja D D jest stuprocentowa, bo jak wam pokazałem, nie zawsze tak bywa, a wiele liczarek, a powiedziałbym większość, raczej ma to siedmiomilimetrowe niż sześciomilimetrowe D D, przez co wasze liczarki mogą być nieskuteczne wtedy, kiedy będzie ich naprawdę potrzebować. Z mojej strony na razie to wszystko. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam w klarowny sposób, jak to działa i do zobaczenia w następnym odcinku.